Cześć.
Jest i ona, królowa życia! I jedziemy!
Jadymy, kochani! Wiecie, że dzisiaj jest dzień pluszowego misia. Cześć, Wojtuś!
Cześć, Agnieszka, cześć!
Witamy, jesteśmy już na miejscu. Aga pilnuje.
Witam, witam. Już zdrowie pytamy.
Sklep ortopedyczny Julex, polecamy.
Czekaj, ja zahaczyłem może.
Robimy przymiarki butów, kolejne.
Jaka miejscowość? Mam co dałam Pawełkowi na miary i...
To są stare buty.
No.
Zobaczcie. Dlatego robimy nowe.
Ale to co, to
Renifer stoi. Wybieramy kolor.
To z tym pasuje.
Tak.
Wojtek, pasuje to z tym, zobacz.
To Wojtek, będziesz miał tak, brązowe buty, takie przeszycia kremowe i rzep też będzie
Tak.
I rzepy kremowe.
taki kremowy.
Tak.
No.
To ten model jest super.
To kremowe?
Wojtek, to ten jest ładny. Ten. Mieliśmy model MT na lato.
Na lato.
Coś w rodzaju tenisówek i kolor będzie granatowy
Tak? Z pomarańczowymi albo sznurówkami, albo z rzepami.
albo z rzepami.
Jak kolor atak klonów.
No.
Tak.
Tak żeśmy sobie postanowili.
Nie Wojtek?
<laughs> A Wojtek na wszystko się
Tak jest.
Tak jest.
zgadza.
Tak, klękaj.
Wojtek, to ty?
Klękaj negocjacja, Aga. Śpiewaj.
<laughs> A teraz się modlimy. O Madonno.
Albo albo
Wojtek, módl się. Trzy zdrowaśki, zanim pan policzy.
Dobra. Zobaczcie, podziękowania od maluszków ze szkoły.
Ekstra. Świetne te buty.
Dobra, Aga, jesteś zatrudniona. Chata, auto i 20 na rękę.
Piękne. Ja się zauroczyłam, zobaczcie.
Żeby kościół nową wannę nie
Jakie piękności dla dzieci. Zobaczcie, kochani, pudrowy róż i czarny glam.
Mega.
Rozgrzewka. Raz.
Dwa.
I dwa.
Dawaj go, zaszkitam.
Trzy, cztery. Gacie poszły.
9-9 grał wszystko.
<laughs> Wojtek, pakuj się do miski. Sam się pakuj.
No dobra.
W siną dal, w siną dal. No to ci pomogę.
I troszkę wyżej jakby.
Wojtek, na rękach cię noszą, widzisz?
Teraz tak. Na razie jeszcze stary wózek, słuchajcie.
To jest król Borowej Wsi.
Król Borowej.
<laughs> Razem, razem. Pchaj go, pchaj. Kochani, już niedługo Wojtek będzie miał nowe buty i nową furę.
Tak jest, tak jest, dobrze, dobrze.
I pakujemy się, kochani, sprawa załatwiona i czekamy na buciki. <laughs> Co tak ci klawo idzie? Christmas.
Aga.
Ho, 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 ho! Nadchodzimy!
Oddaj czapkę Wojtkowi, bo mu łyso.
Jedziemy w Wielonku. Atak kloników z Wojtusiem na czele. Agnieszka jako dostawka.
Jedziemy teraz po jakieś ciuchy, nie?
Tak jest.
Nie ma.
Idziemy na miasto, to nasze hasło. Wydajemy kasę.
Jedziemy do Krakowa, Agnieszka już gotowa.
No to ma.
Kochani, jedziemy do Gemini, król Borowej Wsi rządzi. Dziś Wojtek Loch rządzi tym miastem.
To jest najbogatszy człowiek na Borowej Wsi.
Bo ma furę, skórę i komórę.
To galeria.
Galerianki.
<laughs> Teraz dobi.
Pobawimy się w galerianki.
<laughs> Aga się zamieniła na czapki. Wojtek, ty znowu lody?
Tak jest. Znowu stawia TTV. Znowu stawia TTV i player, nie?
To może nam oddadzą później.
Tak.
Dobra, bierzemy ciacha, kawę, lecimy dalej. Ty, ładujemy kolejne zakupy.
Ja jestem za Grinchem.
Jak sądzicie?
<laughs>
Będzie renifer pasował.
<laughs> No, tu już plecak zakupiony, spodnie dresowe.
Ja mam bardzo mało piżam, powiem.
Ja bym wzięła Grincha.
Tak?
Ale to Wojtek decyduje.
To dobra, Wojtek.
Grinch świąt nie będzie.
Wojtek, wybieraj, Grinch czy Jelonek?
To czy to?
Ja bym wziął dwa.
Co?
Dwa.
Wojtek, mamy budżet ograniczony.
Aha, dobra, no to dobra, to.
<laughs>
Jest, wygrał Grinch.
Wyglądasz jak ten, jak z paranormalnych ten, Igor.
Za Wojtka muszę przymierzać wszystkie ciuchy, nie? <laughs> Ponoć mu się podoba.
Trochę za wielki.
Dobra.
Druga kreacja. Ładna sukienka. Będzie? Patrz, po kolanka, żeby ci majtek nie było widać.
Chyba pampersa!
No. Dobra, chyba ta stylizacja nie... Dobra, to na drugi dzień świąt będzie.
Trzeba brać.
Kurteczka.
No.